Ja to na tej wystawie występuję też trochę jako żywy eksponat, ponieważ ta wystawa miała dotyczyć mnie, kiedy Muzeum Herstorii Sztuki we współpracy z Muzeum Krakowa złożyło mi taką propozycję, żebym to ja była kolejną postacią przedstawioną w tej szafie za moimi plecami w ramach projektu Widok na Krakowian. Ja po pierwsze byłam bardzo zaszczycona i się nie spodziewałam, że taka propozycja może się pojawić, ale też bardzo chciałam ją wykorzystać do tego, żeby nagłośnić te postaci, którymi ja się w swojej pracy zajmuję. Czyli ja jestem tutaj taką tubą, <laughs> przez którą ma iść wieść o tych wspaniałych krakowiankach, które opisałam w książce, a teraz będziecie mogli Państwo na wystawie zobaczyć związane z nimi eksponaty. Ku mojej wielkiej radości udało się nawiązać kontakt ze spadkobiercami niektórych bohaterek i zdecydowali się oni na to, żeby przekazać na tę wystawę pewne pamiątki przechowywane do tej pory w domu, takie, które nigdy nie były nigdzie pokazywane. Są to czasem takie pamiątki bardzo prywatne, jak w przypadku profesor Marii Orwid, ale zdarzają się też prace, które pokazują nam troszeczkę inne oblicze tych bohaterek i mam tutaj na myśli na przykład malarstwo Janiny Ipohorskiej, czyli Jana Kamyczka z Przekroju, wiceredaktorki naczelnej tego tygodnika. Więc jest to prawdziwa gratka dla każdego, kto się tym środowiskiem Przekroju interesuje.
Jesteśmy na wystawie Kraków od początku bez końca, która jest taką stałą, przekrojową wystawą o mieście. Ale miasto cały czas się zmienia, w związku z tym naszą intencją było to, żeby wystawa zmieniała się razem z nim. I co jakiś czas pokazujemy kolejne ważne dla Krakowa postaci, czasem historyczne, a czasem współczesne. I zaprosiliśmy do współpracy Muzeum Herstorii Sztuki. Chcemy, żeby wspólnie z Muzeum Herstorii Sztuki co roku powstawała tutaj taka odsłona dotycząca jakiejś krakowianki. I w pierwszej kolejności zaproponowali Alicję Zioło, którą będziecie mogli Państwo spotkać tutaj na wystawie z jednej strony, ale też często i tak ją tutaj spotykamy, dlatego że oprócz tego, że jest bohaterką kolejnej odsłony Widoku na Krakowian, oprócz tego, że jest autorką książki, to jest też przewodniczką krakowską, która często nas tutaj odwiedza. To jest kilkanaście, kilkadziesiąt, około 20-30 eksponatów. Część z nich dotyczy bezpośrednio bohaterki Alicji Zioło, na część z nich dotyczy osób, kobiet, których historię Alicja Zioło odkrywała dla nas, dla mieszkańców Krakowa. 10 lipca mamy oficjalne otwarcie, więc od 10 lipca aż do połowy września te eksponaty będą tutaj dostępne. Serdecznie zapraszamy.